Jeszcze szybkie. Eee, kla- e, cześć, siemanko, z tej strony Klawisz Gaming i to jest szybki pokaz, jak u mnie to wygląda. Pierwsze piętro jadalnia, proszę, tak to wygląda. Mega dużo stoisk takich, hop, wi- jak widać. Mega dużo kuchenek, dużo zmywarek i umywalek. Dynia, żeby przyciągać e, tego, bez głowy. Gi- Gingerbreadowe wszystko, żeby przyciągać elfy. Drugie piętro, taka sama jadalnia, wszystko normalne, tylko umywalki są i luksusowe stoły. E, trzecie, tak samo jadalnia, e, też dynia stoi tutaj, e, jest kilka zmywarek, gumy i trochę kwiatków. I floor trzeci, e, dużo, e, dosyć dużo umywalek i całe, tak jak był tutorial. A więc dziękuję za uwagę w tym mega krótkim odcinku i do zobaczenia w następnym. Bye!